Yeah. 4:20, kończę piwo, to jebany znak, że odpalam tubę, że zaczyna się mój szlak. Godzina Axla, godzina prawdy, godzina bez ściem, godzina, w której tworzę magię z dymu i z rymów, wiem. THC nie mieści się we krwi, wychodzi na palce. I teraz zamiana, szpak podgląda bociana tańce. To moja godzina, to mój czas, to mój trip. Wchodzę w trans, odpływam i tworzę swój lip. THC nie mieści się we krwi, musi znaleźć ujście, więc wychodzi na palce i zaczynam tworzyć te trujące chwile. Piszę te wersy, rysuję te obrazy, słyszę te dźwięki. To wszystko jest we mnie, to wszystko ze mnie wypływa jak potok rzeki. THC nie mieści się we krwi, wychodzi na palce. I teraz zamiana, szpak podgląda bociana tańce. To moja godzina, to mój czas, to mój trip. Wchodzę w trans, odpływam i tworzę swój lip. I teraz zamiana, szpak podgląda bociana. Co to znaczy? Że role się odwracają, że ofiara staje się katem. Zobaczysz, że ten, co był na dole, teraz jest na górze i rządzi. Że ten, co był słaby, teraz jest silny i wodzi. THC nie mieści się we krwi, wychodzi na palce. I teraz zamiana, szpak podgląda bociana tańce. To moja godzina, to mój czas, to mój trip. Wchodzę w trans, odpływam i tworzę swój lip. Więc uważaj, bo ja ten szpak teraz będę cię podglądał. Będę obserwował każdy twój ruch, będę oceniał każdy twój błąd, to już normalna sprawa. I jeśli mi się nie spodobasz, to cię zniszczę, to ci obiecuję. Bo teraz ja mam władzę, teraz ja rządzę, teraz ja decyduję i za to dziękuję. THC. THC. I teraz C nie mieści się we krwi, wychodzi na palce. I teraz zamiana, szpak podgląda bociana tańce. To moja godzina, to mój czas, to mój trip. Wchodzę w trans, odpływam i tworzę swój lip. I teraz zamiana, szpak podgląda bociana. Co to znaczy? Że role się odwracają, że ofiara staje się katem. Zobaczysz, że ten, co był na dole, teraz jest na górze i rządzi. Że ten, co był słaby, teraz jest silny i wodzi. Teraz zamiana, szpak podgląda bociana. Co to znaczy? Że role się odwracają, że ofiara staje się katem. Zobaczysz, że ten, co był na dole, teraz jest na górze i rządzi. Że ten, co słaby, teraz jest silny i wodzi.
Więc uważaj, bo ja ten szpak. Teraz będę cię podglądał. Będę obserwował każdy twój ruch. Będę oceniał każdy twój błąd, to już normalna sprawa. Jeśli mi się nie spodobasz, to cię zniszczę, to ci obiecuję. Bo teraz ja mam władzę, teraz ja rządzę, teraz ja decyduję i za to dziękuję.